Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale, a teraz wlatuje intro.
Jamendo dot com.
A więc nie przedłużając, zostawcie suba, lajka, a ja zaczynam mm, odcineczek. Dzisiaj sobie zagramy mm, Angelą pewnie, yy, odwróconym sterowaniem, czyli w ogóle coś innego. Zobaczcie sobie na dół, jak to będzie wyglądać to sterowanie nasze teraz i czy się będzie dało w ogóle grać. Nie grałem ani żadnej rundy tym sterowaniem, yy, więc wiecie, będzie ciężej, no. Ciężko będzie, bo właśnie po pierwsze też nie mam trochę internetu tutaj, a sterowanie jest bardzo odwrócone i nie umiem grać tym sterowaniem jakoś do przodu i tak. Nie, muszę stać w miejscu, bo mm, nie umiem inaczej, rozwaliłem to jakoś. Chodzić się da na pewno, ale no, no nie umiem zbytnio tym grać. Czemu do tyłu idę? Chciałem do przodu. O, na pewno teraz będzie mi dużo ciężej grać niż tak normalnie, bo też mam tutaj, o, nie, to ja go wyjaśniłem, nie wiem. Nie wiem, gdzie ja wchodzę w ogóle. Zginąłem. Nie wiem czemu. Po coś zginąłem chyba. Nie umiem grać po prostu. No i jak widzicie, mamy drugie miejsce. No może nie pierwsze, ale chociaż drugie, no nie? Więc widzowie, zagramy sobie jeszcze jedną rundkę na duo. Oczywiście Angelo. I zobaczymy, czy wygramy tym razem, bo przed poprzednią rundkę byłem na drugim miejscu, a tym chcę być teraz na pierwszym, więc zobaczymy, czy wygramy. Jestem z Leonem, więc łatwo nie będzie. No i już mi się myli wszystko. Zapomniałem, że... O. I to jest tu. Nie muszę stąd iść tutaj jakoś. Dobra. Nie ogarniam tego sterowania jednak. Nie ogarniam tego sterowania, więc yy, będzie ciężko <laughs> tym grać. Jesteśmy już z powrotem w grze.
Nie umiem grać. Nie umiem. W ogóle nie umiem Angelo grać. Nad odwróconym sterowaniem. Jestem już z powrotem kolejny raz. No i znowu zginąłem. Ale jest znowu wielkie starcie, bo Leon widzę, że tu ogarnia dużo. Więc... Yy, więc... No, było blisko. No, niestety przegraliśmy, ale no było blisko do wygranej w sumie. O, i mamy jeszcze do odebrania dziesięć punktów mocy, więc sobie odbieramy i ja się z wami żegnam. Do widzenia. Pa, pa, do kolejnego odcineczka. Zostawcie suba oraz lajka.